Witam serdecznie. Jesteśmy na targach kosmetycznych Beauty Forum. W tej chwili znajduję się przy stoisku kosmetycznym marki Make Up Store. A ze mną są dwie pani Ewy. Pani Ewa Gil, makijażystka, wizażystka gwiazd z wieloletnim doświadczeniem oraz pani Ewa Hordyńska, propagatorka marki Make Up Store w Polsce. Może najpierw parę słów do pani. Pani Ewo, co to jest za marka Make Up Store? Jakby pani nam mogła przybliżyć parę słów o marce.
Marka Make Up Store to marka szwedzka, którą 15 lat temu założył wizażysta, właściwie wizjoner, który wymarzył sobie świat kolorów taki, jakiego jeszcze do tej pory nie było. Stworzył tą markę dla makijażystów, ale ona bardzo szybko się rozprzestrzeniła na wszystkich, dlatego że Make Up Store ma coś dla każdego, niezależnie od wieku, płci, rasy czy też statusu społecznego. I wśród klientów Make Up Store znajdują się zarówno rodziny królewskie, jak i naprawdę całkowicie zwykli ludzie. No i my sprowadziliśmy rok temu tę markę do Polski. Marka posiada w swojej ofercie wszystkie produkty do makijażu, jakie mogą nam być potrzebne. Wszystkie kosmetyki kolorowe, kosmetyki do pielęgnacji oraz wszelkie akcesoria, które do makijażu mogą nam się zamarzyć.
A proszę powiedzieć, jakie są Państwa takie najlepsze sztandarowe produkty, które są znane na całym świecie właśnie?
No, Make Up Store słynie z produktów, które są bardzo takie łatwe w użyciu, a mogą być też wielofunkcyjne. No i jednym z takich produktów, który mogę tutaj zaprezentować, jest brokatowy liner. Jeden z 9 kolorów, jakie występują. I jest to produkt, który naprawdę w bardzo łatwy sposób zapewnia nam bardzo spektakularny efekt w wykonywanym makijażu. Poza tym też unikalny dla marki jest produkt, który jest z kolei bardzo wielofunkcyjny. Jest to taki kremowy rozświetlacz, który też występuje w dosyć szerokiej gamie kolorystycznej i można go stosować zarówno na powieki, jak i na usta, policzki i na ciało. Daje efekt takiej delikatnie rozświetlonej skóry. Bardzo dobrze też się sprawdza jako baza pod cienie do powiek. I jeszcze chciałam pokazać dwie rzeczy, które jak gdyby, to jest tak, że właśnie marka oprócz tego, że ma kosmetyki piękne, to jeszcze to one są ułatwiające bardzo życie. Dlatego jakby coraz więcej sobie zyskuje wielbicieli wśród makijażystów. I to jest, myślę, też taka rzecz, która jest unikalna, taki trójkątny puszek do pudru. No to rzeczywiście, jak makijażyści go widzą, no to są zachwyceni, bo on bardzo ułatwia rozprowadzenie pudru w takich zagłębieniach twarzy.
A Pani Ewo, przepraszam, a z czego są te puszki wykonane?
To są taki miękki welur, także się nadaje do rozprowadzania zarówno sypkiego, jak i prasowanego pudru. No i to jest ukochany produkt Ewy. Taka gąbeczka zakładana na palec. To też rzeczywiście bardzo...
I co nam właśnie daje taka gąbeczka?
No to może Ewa nam powie.
O, Pani Ewo, co nam daje taka gąbeczka?
Tak.
Do czego, kiedy ją używamy?
To jest takie wspaniałe cudo, które może dzięki temu puszkowi możemy wspaniale sobie rozprowadzić puder tam, gdzie trzeba, tak? I ja zawsze też używałam tych gąbeczek po to, żeby swoją temperaturą skóry nie narobić plam po prostu, albo żeby nie pobrudzić, tak. I właśnie ta gąbeczka do tego służyła. Natomiast ten paluszek powoduje, że mam wolne dłonie, nie mam już uwięzionej dłoni w puszku, tylko mam po prostu paluszki. Nimi też mogę rozprowadzić różne rzeczy. Mogę też przypudrować też tymi paluszkami, także bardzo przydatna rzecz.
Czyli taki wielofunkcyjny, jednym słowem, puszek.
Tak, jak najbardziej. Wspaniała rzecz, uwielbiam.
A ja jeszcze mam tylko jedno pytanie tutaj do Pani Ewy. Pani Ewo, proszę powiedzieć, gdzie możemy kupić produkty Make Up Store? Gdzie możemy je nabyć? Czy one są ogólnie dostępne, czy też macie Państwo jakiś konkretny punkt sprzedaży?
Mamy salon Make Up Store w Promenadzie w Warszawie na ulicy Ostrobramskiej. I myślę, że warto też zaznaczyć, że w salonie Make Up Store nie tylko oferujemy kosmetyki, ale również oferujemy kursy i lekcje makijażu. Tak żeby każda pani, jak kupuje sobie kosmetyk, mogła u nas się dowiedzieć, w jaki sposób go używać. To jest naszą ambicją, żeby żadna pani nie odkładała kosmetyków Make Up Store na półkę, tylko żeby ich używała. Także Make Up Store słynie również z szerzenia wiedzy makijażowej na całym świecie.
No, myślę, że to super idea, także <laughs> życzę tutaj sukcesów w jej szerzeniu, bo myślę, że to bardzo istotna informacja dla klientek, aby potrafiły obsłużyć i wykorzystać dany produkt. Pani Ewo, mam tutaj jeszcze do Pani parę pytań, ponieważ Pani jest osobą w świecie wizażu, osobą bardzo znaną. Dziewczyny, które zapewne interesują się makijażem, na pewno już o Pani słyszały nie jeden raz. Proszę powiedzieć, które gwiazdy Pani miała okazję malować? Czy są może jakieś gwiazdy, które Pani z szczególnością uwielbia upiększać?
No, muszę się przyznać, że łatwiej mi powiedzieć, kogo nie malowałam <laughs> przez te 16 lat mojego doświadczenia, ale bardzo lubię malować Justynkę Steczkowską, z którą mam wielkie szczęście i zaszczyt się też blisko znać, nawet przyjaźnić. Lubię malować Edytkę Górniak, która zawsze mi pięknie sprzedaje makijaże, zawsze, chociaż jest to pracochłonne, bo jest bardzo wymagająca, natomiast zawsze te makijaże są bardzo, bardzo precyzyjnie, dokładnie wykonane i bardzo przemyślane. Lubię malować Grażynkę Szapałowską, która jest cudowną osobowością.
Same gwiazdy.
Tak, jak najbardziej, mam to wielkie szczęście.
A Pani Ewo, proszę powiedzieć, czy Czy może chodziła Pani na jakieś kursy, ukończyła Pani jakąś szkołę wizażu, czy to też płynie prosto z Pani pasji, z takiego wewnętrznego po prostu artyzmu?
No właśnie, często mnie o to pytają kobiety, gdzie pójść do jakiej szkoły, jaką szkołę skończyłam. I tutaj muszę się przyznać, że nigdy nie uczyłam się makijażu, nie chodziłam do żadnej szkoły, nie chodziłam na żadne kursy. To był przypadek tak naprawdę, że zaczęłam malować i no po prostu trafiłam w dziesiątkę. Tutaj mam takie szczęście, że mój dziadek był po prostu rzeźbiarzem. I wydaje mi się, że po nim mam ten gen wyczucia formy i krzywizny. Także no, jestem samoukiem po prostu.
Czyli dar od Boga, jednym słowem, to tylko można Pani pozazdrościć. A Pani Ewo, jakie według Pani są trendy na nadchodzącą jesień, może zimę? Ogólnie jakie kolory warto używać w makijażu?
Mhm. No oczywiście niezmiennie od wielu lat popularny jest makijaż smoky eyes, gdzie wykorzystujemy czerń, ale też brązy, borda. Bardzo modne w tym sezonie są też kreski, takie czyste kreski pin-up girl, prawda? Znowu powracają brązowe usta, bordo, ciemne usta, też granaty z połyskiem, ale też dużo matów, Smoky eyes w tym sezonie będzie raczej matowe, tak żeby wyciągnąć kolor tęczówki i żeby oczy świeciły, ale tylko swoim naturalnym blaskiem, tylko kolor tęczówki się liczy.
A proszę powiedzieć, kolor bordo, bo bardzo mnie tutaj zaciekawił ten kolor, czy jego używamy na oczach, czyli podkreślamy powieki kolorem bordowym, czy też usta akcentujemy takim odcieniem?
Tutaj bym rozłożyła tak naprawdę tą sytuację, bo albo ciemne oczy, albo ciemne usta. Wiadomo, że moda rządzi się innymi prawami i wybieg modowy i można to połączyć. Natomiast na co dzień, na wieczór proponuję, jeśli już bordowe albo oczy, albo usta. Natomiast jeśli chodzi o bordo, które jest pochodną czerwieni, dla niektórych kobiet może wydawać się niebezpieczne, bo może wyglądać oko choro, prawda, jak takie zrobi się za bardzo czerwone. W związku z tym proponuję, żeby dodać brązu i czerni, żeby nadać głębi temu kolorowi, a bordo powoduje, szczególnie przy jasnych tęczówkach, że robią się bardziej wyraziste, jasne. Na przykład bordo spowoduje, że oczy niebieskie staną się bardziej winogronowe albo bardziej blue, błękitne. Także bordo jest może troszkę niebezpieczne, ale odpowiednio położone, odpowiedni kolor spowoduje, że oczy będą miały wspaniały nowy blask.
Czyli warto nauczyć się używać tego koloru, jednym słowem.
Tak, ale to nie jest tak strasznie niebezpieczne, jak mi się wydawało.
<laughs> A widzę, Pani Ewo, że trzyma Pani w dłoni jakiś magazyn, piękne oko. Cóż tutaj takiego mamy?
To jest magazyn Make Up Store, który uwielbiam i jest dla mnie często inspiracją. Jednym z tych makijaży jest właśnie makijaż, gdzie został użyty granat, bordo, róż i wspaniały żółty kolor. Żółciutki wspaniały, który, o, właśnie tu mamy, który powoduje taką radość w tej ciemności, prawda? Piękny, piękny, tak, tak. Tu możemy, proszę bardzo, no coś wspaniałego, proszę Państwa. Uwielbiam. Dlatego właśnie lubię Make Up Store, ponieważ mogę wreszcie wyżyć się artystycznie tak, jak chcę. To jest firma, dzięki której mam wszystkie akcesoria, począwszy od paluszków moich ukochanych na gąbeczek na palce, skończywszy na zalotkach, specjalnych baz pod podkład. Bardzo lubię kufry, które są bardzo, bardzo przydatne i bardzo wygodne, szczególnie kiedy podróżuję po całym świecie z moimi gwiazdami, to mogę go zabrać ze sobą do samolotu i nie ma z nim problemu.
Czyli przepraszam, bo z tego co widzę, to nie są kufry metalowe, tak?
Tak.
Czyli nie ciężki metal, tylko takie, takie ala widzę skórzane, tak?
Tak. To są bardziej torby. Tak, jak najbardziej. Dlatego i są bardzo łatwe, bardzo łatwe w użyciu. Nie są też takie ciężkie. Do tego parasolki na przykład też są cudne. Wspaniałe są rzęsy, bardzo spektakularne, zrobione z piórek. Mnóstwo, mnóstwo wspaniałych gadżetów, o których ja nawet nie myślałam, że mogą takie być. Muszę się przyznać, że nawet w innych firmach konkurencyjnych znanych na całym świecie jak MAC nie ma aż tylu gadżetów, które mogą być przydatne dla makijażysty. Hmm?
Czyli oprócz tego, że jakość, to jeszcze gadżeciarskie efekty, że się tak wyrażę, tak z myślą o wizażyście.
Tak, to co lubią kobiety. To, co lubią kobiety najbardziej, oczywiście. Na przykład tu mamy taką, to jest taka ściereczka o konsystencji gąbeczki, którą możemy położyć na twarz, prawda? I wtedy ładnie się wchłania maska, którą sobie położymy na buzię. I mnóstwo różnych wspaniałych gadżetów, które tutaj właśnie uwielbiam.
Dobrze, dziękuję paniom Ewom, zarówno pani Ewie Gil, jak i pani Ewie Hordyńskiej za udzielenie wywiadu i opowiedzenie o marce.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo paniom.
Powodzenia życzę wszystkim makijażystkom i zapraszam do Make Up Store, bo naprawdę warto.
Dziękuję. Dziękujemy bardzo i pozdrawiamy.
Zapraszamy.
Pa, pa.